Jedna marka, 1917 rok, Generał. Proszę Państwa, banknot jak najbardziej dostępny, widywany na aukcjach w różnych stanach zachowania, od obiegowych po ładne emisyjne sztuki. Ale powód, dla którego ten banknot Państwu chciałem zaprezentować, to oczywiście ta niesamowita nota gradingowa 68 EPQ. Tak jak przy złotówce 1940 rok, która jest oferowana na naszej 10. aukcji jubileuszowej, tak i tutaj pozwolę sobie na kilka słów komentarza, aby zrozumieć tą niesamowitą ocenę. Proszę Państwa, w pierwszej kolejności oczywiście banknot ten nie nosi najdrobniejszych śladów obiegu. Jest technicznie w perfekcyjnym stanie zachowania, nie ma ugięć, złamań, narożniki są ostre, krawędzie naturalnie gładkie. Wszystko jest tutaj naprawdę znakomite. Banknot nie posiada jakichkolwiek plamek foxingowych, tak często spotykanych przy tej emisji. Papier jest czyściuteńki i na awersie, i na rewersie. Także sztuka ewidentnie z paczki bankowej. Także 66 EPQ należy się już z marszu, a teraz spróbujemy zrozumieć te oczka wyżej. 60, proszę Państwa, 8. Ta ocena została przyznana prawdopodobnie ze względu na wysoką centryczność druku. Jak widać, druk jest bardzo centryczny względem pola banknotu i na awersie, i na rewersie. Te marginesy i boczne, i górne są w miarę równych szerokości. Możemy co prawda doczepić się do lekko opadającej tutaj tej górnej linii druku, także minimalnie jest może przekrzywiony, ale jest to naprawdę bardzo drobne skrzywienie druku. A także, tak jak wspominałem, to przy złotówce z roku 1940 druk awersu znakomicie pokrywa się z drukiem rewersu. Czyli mamy centryczność w wielu płaszczyznach i w tym przypadku mamy tą centryczność nie tylko względem pola banknotu, czyli druku awersu i rewersu względem pola banknotu, ale także druku awersu względem rewersu. No dobrze, ale niech Państwa to nie zmyli. Samo oglądanie banknotów i patrzenie, czy pola druku awersu i rewersu się na siebie nakładają, nie jest gwarancją, że otrzymamy notę tak spektakularną. Kolejny element to barwy druku. I tu, proszę Państwa, proszę popatrzeć, jak znakomicie są zachowane, jak mocne są te czerwienie, ta czerń. Wszystko tutaj naprawdę kontrastuje pięknie z tym jasnym, świeżym papierem.
Tu proszę zobaczyć, że ten kolor niebieski, czerwony. Naprawdę w tych banknotach są dość znaczące różnice w tej intensywności barwy druku. I tutaj mam egzemplarz pięknie wydrukowany. Także ta nota, proszę Państwa, jest dla mnie w pełni zrozumiała. Egzemplarz na nią w pełni zasługuje. Banknot z najwyższą ceną w gradingu PMG 68 EPQ. Także nic dodać, nic ująć. Piękna sztuka.